Cześć ludzie, dziś rzucamy okiem na mojego quick fixowanego Ant-Mana z Civil Warowej serii, oczywiście chińskich figurek, które oglądaliśmy bardzo, bardzo niedawno. Tutaj on jest przemalowany i zrobiony delikatnie wyższym. Figurka od samego początku bardzo mi się podobała, ja ją bardzo chwaliłem już w recenzji. Um, to jak wyglądała właśnie, jak była fajnie wyrzeźbiona, jak miała masę szczegółów na sobie, że się nawet fajnie rusza. Po przemalowaniu oczekiwałem, że będzie o wiele fajniejsza. Nie spodziewałem się jednak, że wyjdzie mi to aż tak fajnie, tak jak wyszło. Um, niektórzy z Was, którzy śledzą mnie na Facebook, na Shinigami Customs, mogli zobaczyć zdjęcie e, z produkcji tej figurki z przemalowywania kilka dobrych dni temu. Um, teraz już jest zakończony, został trochę zmieniony w stosunku do tamtego, co było wtedy, ponieważ okazuje się, że e, obrazki, którymi się kierowałem przy malowaniu, nie były w stu procentach poprawnie pokolorowane w stosunku do filmu. Um, ponieważ ja sobie po prostu znalazłem jego model, e, model postaci, model tego kostiumu z gry Marvel Heroes i według niego pomalowałem figurkę, a później postanowiłem poszukać jeszcze z, e, różnych zdjęć film, z filmu, nagrania po prostu kawałków filmu, e, szczególnie tej wa- walki na, na lotnisku, no bo w sumie on tylko tam się pojawiał. I okazało się, że są pewne dosyć nawet powiedziałbym spore różnice pomiędzy kostiumem w filmie i pomiędzy kostiumem w grze. Także niestety musiałem tutaj um, trochę pozmieniać, ale uważam, że wyszło na lepsze. Miałem opory co do tego, ale jednak okazało się, że to wszystko to jest o wiele, wiele fajniejsza zmiana i że było warto. Tak Ant-Man teraz wygląda. Hełm trudno trochę zobaczyć, ponieważ jest praktycznie rzecz biorąc chromowany. Mm, także tego. Jakoś wam to pokażę. E, mam na sobie masę kolorów i jeszcze więcej, powiedzmy nawet z cztery razy więcej odcieni. Um, trzy główne kolory przewodnie oczywiście czerwony, czarny, szary. No i właściwie ten tutaj srebrny, w bardzo różnych kolorach. To wszystko zostało naprawdę, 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 naprawdę bardzo mocno pocieniowane. E, mogę wręcz powiedzieć z bardzo dużą dozą pewności, że mm, kolory, jakie są na tej figurce, są praktycznie identyczne jak w filmie. Udało mi się je bardzo ładnie odtworzyć, e, szczególnie cieszę się z tego czerwonego, który mm, w dużej mierze jest takim właściwie czerwonym pomieszanym z fioletem. Szczególnie w dolnych warstwach, tutaj na górze w większości jest już taki jaśniejszy sam czerwony, żeby dodać mu właśnie jakiegoś tej fajnej takiej multikolorowatości, bym powiedział. To sobie przesunę troszkę światło, żebyście widzieli, kiedy mam go bliżej kamery. Um, bardzo, bardzo fajnie widać właśnie to cieniowanie. Szczególnie w ręce, mam nadzieję, że uda się to tutaj też pokazać Wam na kamerze. Kostium tak wygląda. Uh, tu mam naramienniki, które są podczepione właściwie do tych tutaj szarych pasów. Tutaj też. Uh, ogólnie fajnie było zobaczyć ten kostium z bliska, żeby połapać się, jak on tak naprawdę działa. Ponieważ taka ciekawostka, choćby pas od tego kostiumu wydaje mi się, że jest głównie tutaj.
A to srebrne trzyma w filmie tutaj jakby te takie czerwone czapsy. Trochę to dziwne, bardzo ciekawe, ale naprawdę bar- bardzo, bardzo warto było się przyjrzeć temu, jak to wygląda w filmie, żeby faktycznie zrozumieć ten kostium i to mi bardzo pomogło w jego pomalowaniu. A do tego, gdzieniegdzie widać takie błyszczące czerwone krechy. Widać je między innymi, poczekajcie, może zbliżę tak. Między innymi, o, między innymi widać je, właściwie pokażę wam wszystkie z jednej strony. Tutaj, oczywiście jest na drugiej stronie rękawicy, na drugiej rękawicy z drugiej ręce, tutaj pod cyckiem, mm, tutaj, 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 dwa. W sumie zapomniałem jeszcze na końcu tej antenki, jednej, drugiej, ale właściwie tam to nawet nie chciałem tego dawać. No i jeszcze tutaj. Te czerwone rzeczy to są e, cząsteczki Pyma, jak się domyślam, e, ponieważ w scenach, kiedy on się zmienił w Giant Man w filmie, one zrobiły się niebieskie. Mm. Także myślę, że tam wtedy właśnie są pokazane cząsteczki Pyma przechodzące przez jego kostium. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. No, tutaj akurat to jest błyszczące czerwone, specjalnie tak zrobiłem. Pomalowałem ją farbą do malowania krwi, czyli Blood of the Blood God od Citadel. Bardzo fajna farba. Używałem jej już na Moon Knightie, na którym też bardzo fajnie zakrwawienie wyszło. Um, hełm to jest akurat ciekawostka. Myślałem, że go po prostu machnę tak jak cały metal na jego kostiumie wszędzie, czyli tu, tu, tu. Czyli czarny, czarna podstawa i srebrny taki e, wyprany połowy, trochę dziwny taki srebrny, bardzo fajny kolor. Właściwie bardziej bym powiedział stalowy mm, dry brush z tego koloru. Jednak okazało się, że jego hełm ma trzy różne, naprawdę trzy różne, nawet nie odcienie, a kolory metaliczne. A kiedy przyjrzałem mu się bardziej, okazało się, że jednak są nawet cztery. Chciałem zrobić trzy, ale doszedłem do wniosku, że ach, niech tam, niech będzie tak jak w filmie. Także zrobiłem mu cztery kolory, które wam już pokazuję. Tutaj oczywiście główny ten błyszczący. To jest Chrome Silver. A farba emaliowa, takich nie używam, z Model Master. Farba, którą kupiłem dosłownie przypadkiem rok albo dwa temu. Nawet mogłem jej nigdy nie otworzyć. Ostatnio ją po prostu wyjąłem, sprawdziłem, jak wygląda. Okazało się, że to dosłownie jest po prostu płynne srebro. Jest, wygląda jak rtęć. Także nie mogłem nie użyć tej farby. Bardzo ładnie siedzi. Jedno co to wyszło troszkę nieidealnie, bym powiedział. Hmm. Może miałem delikatnie zabrudzony pędzel lub tutaj podstawę, lub nawet tą czarną farbą, którą malowałem najpierw, może zrobiłem jakieś takie większe kropki. Dlatego pod tym chromem nie jest najpiękniej. Znaczy, nie widać tego z daleka, kiedy się weźmie ją z bliska, wtedy można zobaczyć pewne niedociągnięcia. Um, ale tylko tu. We wszystkich innych miejscach, właściwie innymi kolorami malowanymi jest lepiej, więc to mogła być nawet, mógł być po prostu mój błąd, zła technika. Emalią nie umiem za bardzo malować jeszcze, może, może tym się po prostu różni. A drugi inny kolor, uszy.
Uszy i tutaj wnętrze przy tym ustniku. To jest dokładnie ten sam, co na reszcie ciała. A, końcówki antenek. Aha, i tutaj jeszcze przy oczach też jest ten zwykły srebrny. Końcówki antenek to jest taki troszkę ciemniejszy. On miał być również właśnie przy oczach, ale też wniosku, że jest po prostu zbyt ciemny, kontrast był zbyt duży. Za bardzo się to rzucało w oczy. I ostatni kolor tutaj wnętrze przy uszach i tutaj maska na głowie. To jest taki fajny ciemny. Miałem zrobić z tego właściwie czarny na początku myślałem, ale zrobiłem coś takiego. A to jest też kolor, który chciałem dodać tutaj na wnętrze rękawic, ponieważ w filmie wydaje mi się, że one są delikatnie błyszczące, że są właśnie metaliczne. Miałem zrobić ten kolor, ale po pierwsze zapomniałem, a po drugie, jak już sobie przypomniałem, to też od wniosku, że sam czarny jest tutaj też bardzo fajnym kontrastem. Ten taki e, brudno-szary by zbyt mm, mieszał się, myślę, że z resztą kostiumu. Sam czarny tutaj bardzo ładnie się odznacza. On jest również też akurat tutaj pociągnięty na, e, na kolanniki w filmie, z tego co mi się wydaje. One są tutaj przyczepiane na paskach. Także te pasy też zrobiłem czarnym i wtedy to do siebie bardzo ładnie pasuje. A wszelkiego rodzaju rurki, zdobienia, ten pas, a te tutaj ładownice zakładam na pasie i jakieś takie po prostu panele. To wszystko jest również tym samym srebrnym, co te uszy, co to. Roboty naprawdę była masa, ale ja się bardzo cieszę z efektu. Naprawdę, muszę wam powiedzieć, że figurka wyszła zdumiewająco fajnie. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze. Na szybko zakres ruchu, on się nie zmienił, głowa potrafi się obrócić w każdą stronę. Przy okazji miałem mu zmienić też hełm na tego Ant-Mana z pierwszego filmu, ale po pomalowaniu okazało się, że ten jest bardzo fajny. Ręce oczywiście tak, na zewnątrz cyk, obrót w bicu. Troszkę ulepszyłem te ręce, już nie powinny spadać. Podwójne zgięcie w łokciu dalej jest. Tutaj oczywiście stawy są pomalowane tak jak być powinny. Obrót w dłoni, dłoni też nie zmieniałem, ponieważ te mi się mimo wszystko podobają. W klacie bardziej tak, trochę do tyłu, niezbyt do przodu, tu jest oczywiście wszystko malowane. Noga tak, tak. Na zewnątrz góra dół, trochę, trochę obrotu, bardzo mało. Podwójne kolano i w stopie mamy stawy Revoltech. Także stąd to strzelanie, no i oczywiście na boki. Um, dlatego też właśnie dzięki tym stawom on jest troszkę wyższy. O wiele lepiej teraz pasuje do Marvel Select. Um, no, do Legend nigdy nie chciałby pasować i tak, bo wszystkie jego proporcje są ewidentnie selectowe. On teraz bardzo ładnie właśnie jest wyższy, pasuje do selectów. Jest praktycznie identycznego wzrostu co właśnie filmowy Ant-Man z Marvel Select. Jak widzicie, ten oryginalny jest bardzo, bardzo delikatniusio wyższy. Nawet można by powiedzieć, że on jest wyższy jedynie dlatego, że głowa siedzi wyżej na szyi i tutaj ma takie coś na ramionach, co go troszkę podnosi.
Naprawdę bardzo fajnie do siebie pasują wzrostem. To, że ten po prawej jest delikatnie niższy, nie powinno nikomu przeszkadzać. On teraz pasuje świetnie do selektów, no bo ja już to wiele razy mówiłem. Kapitan Ameryka z Winter Soldiera jest moim <clears throat> wyznacznikiem skali w tej serii i po prostu wszystkie figurki dopasowuję do niego. A skoro kapitan jest na koksach, powinien być duży, wszyscy inni mogą być spokojnie, delikatnie od niego mniejsi. Zawsze to jest fajna różnica. Ant-Manowi to pasuje, wygląda bardzo fajnie. Mm, tu oczywiście możecie zobaczyć, że głównie różnią się nogami, ponieważ torsy są praktycznie takich samych rozmiarów, ten jest nawet powiedzmy większy trochę wtedy, kiedy się ich potrzyma pas do pasa. Ręce to praktycznie to samo. Um, głównie różnią się po prostu długością nóg, a jeszcze konkretniej długością ud. Także nie chciałem tutaj dawać też, tutaj specjalnie właściwie dałem mniejsze stawy niż wrzuciłem do Czarnej Pantery. U niego dałem wielkie, ponieważ po pierwsze tylko takie miałem, um, a po drugie teraz dałem małe, no właściwie takie średnie, bo lepiej mi się tutaj chowały, lepiej po prostu wyglądają, nie rzucają się w oczy. I tak jak mówię, ten wzrost mi się podoba. Przy okazji też możecie zobaczyć ich malowanie. Ten jest całkiem czarny, jedynie są akurat fajne te czerwone cieniowania e, aerografem. Fajna sprawa. Od tyłu. No i też tak jak mówiłem, chciałem temu dać głowę tego. Teraz już nie będę tego zmieniał, ponieważ ta nowa mi się podoba, bardzo do niego pasuje. Tak wyglądają. Tak jest z boku. Ups, nie całujcie się. Naprawdę dwie bardzo, bardzo fajne figurki. Ja się szczególnie cieszę z tego repaintu. Uważam, że może ktoś powiedzieć, ach, to jest tylko repaint, to jest tylko przemalowane, to jest bardzo łatwe, szybkie. Może tak, ale jak się tego nie robi dobrze, to nie jest ładnie. To jest jedna z figurek, którymi ja się mogę spokojnie chwalić. Postawić ją na półce i chwalić się tym, że pomalowałem ją tak, że można ją pomylić z czymś, co powinno być o wiele, wiele droższe. Jest... A moim zdaniem jest to naprawdę pomalowane identycznie jak w filmie. Ja się bardzo cieszę. A mnie się to bardzo podoba. I naprawdę, i Czarna Pantera, i ten. Jeśli te figurki się tak dobrze maluje, myślę, że jeszcze spokojnie przemaluję kilka więcej filmowych figurek, ponieważ z tym jest po prostu masa, masa, masa fajnej zabawy, której nie ma na większości komiksowych strojów. I tyle. Dajcie znać, jak wam się podoba, który jest strój fajniejszy, jak wam się podoba moje przemalowanie. No i tyle. Do następnego. Na razie.